Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie, które występują w Citroenie C3. Proste zawieszenie nie jest tak mocne, jakbyśmy chcieli, a głównym problemem są sprężyny. Francuzi zastosowali w przednim i tylnym zawieszeniu bardzo miękkie sprężyny baryłkowe, a ich zewnętrzne cewki urywają się nawet przy przebiegu do 100 tysięcy. Co więcej, po zerwaniu cewki, sprężyna zwykle wyskakuje z miski podporowej, a samochód spada i nie może już dalej jechać. Jednocześnie zwykle przerywa okablowanie czujnika ABS i przewodu hamulcowego. Nieoryginalne sprężyny mają bardzo różną jakość, wiele z nich szybko ugina się lub pęka ponownie. Żywotność cichych bloków wahaczy przednich mogłaby być dłuższa, ale przy odpowiedniej wysokości sprężyn wytrzymują 50 do 80 tysięcy kilometrów. Również wspornik przedniego słupka nie jest najlepszej konstrukcji. Zasób jest niewielki, nawet oryginał może nie kosztować setek tysięcy, a nieoryginalny może kosztować mniej niż 50 tysięcy. Żywotność łożysk kół również, jak na standardy klasy subkompaktowej, nie jest wybitna, 150 tysięcy piasti naprawdę nie lubią wilgoci i długich okresów przestojów, wstrząsów i innych problemów. Większość modyfikacji C3 ma zębatkę z euro na wale. Mechanizm znajduje się w komorze silnika, a nie na kolumnie kierownicy, co komplikuje jego konserwację. A zębatka nie jest zbyt szczelna, a w środku jest bardzo mało oleju, więc każde uszkodzenie osłon prowadzi do korozji drążka i natychmiastowego zużycia tulei. A para robocza szybko się zużywa. Ogólnie rzecz biorąc, należy zwrócić uwagę na szczeliny i przewody prowadzące do silnika. Samochody mają napęd wyłącznie na przednie koła, nawet w pseudoterenowej wersji XTR. Żywotność napędów i przegubów homokinetycznych jest dobra, jeśli monitorujesz stan osłon, trwają one prawie wiecznie. Ręczna skrzynia biegów serii B4 nie jest przykładem wybitnej niezawodności, ale przy silnikach do 1,4 litra i w lekkim samochodzie wytrzymuje dość długo. W przypadku silników 1 czerwca i diesla nawet wersja wzmocniona może cierpieć z powodu przedwczesnego zużycia łożysk już w tysiącach o 120 do 150, chociaż trudno to stwierdzić z całą pewnością, ponieważ silniki diesla mają niemal w 100% przypadków zmniejszony przebieg. Głównym problemem są wycieki oleju, uszczelki nie są zbyt dobre, a bez oleju łożyska nie wytrzymują długo. Typowym problemem jest zużycie synchronizatorów przy przebiegu powyżej 200 tysięcy, podobnie jak lekkie piszczenie na 5 biegu. Mechanizm wyboru biegów sprawia więcej kłopotów, psuje się, a kable napędowe również się zacinają. Kupując, nie bądź leniwy, aby włączyć wszystkie biegi, jeśli piąty bieg nie zostanie włączony, należy wymienić kable. Mamy bardzo niewiele samochodów z automatyczną skrzynią biegów serii AL4.
Dobrze dogaduje się z silnikiem 1 kwietnia, chociaż silnik ciągle się wywraca, więc spalanie jest trochę wysokie. Żywotność samej skrzynki zależy głównie od warunków pielęgnacyjnych i temperaturowych, jest ona bardzo wrażliwa na czystość oleju i temperaturę. Zrobotyzowana skrzynia biegów SensoDrive jest znacznie bardziej powszechna. To typowy robot z jednym sprzęgłem w najgorszej postaci, ze sprzęgłem mechanicznym i napędami zmiany biegów. W samochodzie zainstalowano jego bardzo surową wersję, która została dopracowana w procesie produkcyjnym. W rezultacie istnieje około 8 niekompatybilnych opcji jednostki sterującej i innych komponentów. Typowymi problemami przy przejechaniu ponad 100 do 150 tysięcy kilometrów jest zwiększone zużycie sprzęgieł, przekładni i silnika napędowego sprzęgła, a także awarie mechanizmu zmiany biegów i elektroniki sterującej. Sam mechanizm nie jest zbyt skomplikowany, można go łatwo naprawić, jednak diagnostyka jest niezwykle problematyczna. Mając pod ręką skaner Lexie, używany do diagnozowania modeli psa, niewiele można zrobić, jednostka sterująca może generować szereg błędów z powodu awarii oprogramowania sprzętowego i problemów z zasilaniem napędu. Dopóki jest w dobrym stanie, możesz znieść długie zmiany i nielogiczne zmiany, w lekkim samochodzie i jeszcze nie w pełni załadowanym nie jest to straszne. Ale wszelkie problemy sprawiają, że poruszanie się jest całkowicie niewygodne, a w przypadku poważnych błędów jednostka sterująca robota nie pozwoli na uruchomienie silnika. Dlatego w razie problemów skrzynia ta często jest przerabiana na zwykłą manualną skrzynię biegów, na szczęście podstawa jest ta sama B4 co w przypadku manualnej skrzyni biegów. W Rosji model prezentowany jest głównie z dwiema wersjami silnika 1 kwietnia, w wersjach 8 i 16 zaworowych. Na drugim miejscu pod względem popularności znajduje się wersja z silnikiem benzynowym 1 czerwca. Samochody z silnikami 1 stycznia, a zwłaszcza diesla, są tu rzadkością. Układ komory silnika jest dość gęsty, więc nawet małe silniki z trudem mieszczą się. Silniki 16 zaworowe, zarówno wysokoprężne, jak i benzynowe, są już dość trudne w utrzymaniu. Stosunkowo niewielka powierzchnia chłodnic powoduje konieczność dokładnego monitorowania ich czystości, zwłaszcza w samochodach wyposażonych w klimatyzację. Żywotność węży układu wentylacji skrzyni korbowej w samochodach przed zmianą stylizacji jest zwykle już wyczerpana, należy sprawdzić ich stan. Jeśli zobaczysz lśniąco czystą komorę silnika, odmów zakupu. Nie da się go umyć, stoi tu agregat BSM, który bardzo nie lubi wilgoci, a każde czyszczenie może zakończyć się fiaskiem. Jeśli więc silniki ciekną, lepiej wyczyścić je specjalnymi związkami, a dopiero od strony rozrządu można je wyczyścić parą.
Żywotność poduszek silnika we wszystkich modyfikacjach jest krótka, dlatego spróbuj wyczuć wibracje i sprawdź gumki pod kątem pęknięć. Nieco paranoiczny układ sterowania silnikami benzynowymi jest gotowy w przypadku jakichkolwiek usterek w układzie sterowania wystawić błąd anti-pollution fault, co nie sprawia radości właścicielom i zwykle wymaga częstego korzystania ze skanera diagnostycznego i programu FAP, aby zrozumieć, co się dzieje tym razem coś nie tak z silnikiem. Najczęściej błędy są nieistotne, wystarczy je zresetować i nie myśleć o nich przez kolejne 10 tysięcy kilometrów. A w przypadku braku skanera będziesz musiał znieść nieco zwiększone zużycie paliwa i zmniejszoną dynamikę. Głównym silnikiem C3 jest 8, zaworowy silnik 1 kwietnia tu 3A tu 3JP. Jest to prosty i niezawodny silnik z żeliwnym blokiem, paskiem rozrządu i wtryskiem rozproszonym. Przypadki, które przejechały ponad 300 tysięcy bez większych napraw, nie są wcale rzadkością, ale na rynku rosyjskim przebieg jest zwykle zwinięty, więc zwykle nie widać przerażających liczb na licznikach kilometrów. Stan ten w dużym stopniu zależy od dbałości o system sterowania. Brudne wtryskiwacze, nieszczelności powietrza, stary moduł zapłonowy i stare przewody poważnie uszkadzają silnik i wpływają na jego żywotność. Jednak poważne zużycie grupy tłoków obserwuje się zwykle dopiero po przejechaniu ponad 250 mil i bardzo złej konserwacji. I nawet w tym przypadku nie ma w tym nic złego, wybór używanych jednostek jest nadal bardzo szeroki. 16-zaworowa wersja silnika 1 kwietnia serii ET3J4 i podobny konstrukcyjnie silnik 1 czerwca tu 5JP4 różnią się od siebie minimalnie, ale ET3 ma również regulator fazy wału dolotowego i związane z tym zmiany w konstrukcji wałka rozrządu i głowicy cylindrów. Ogólnie rzecz biorąc, są to również bardzo mocne silniki o żywotności ponad 300, ale są mocniejsze, bardziej złożone i pod maską małego Citroena są bardziej podatne na przegrzanie. Moduł zapłonowy jest droższy i powoduje więcej awarii, układ wentylacji skrzyni korbowej jest bardziej obciążony, a pasek rozrządu jest przewidywalnie bardziej skomplikowany. Poduszki silnika zużywają się szybciej. Jednak wzrost złożoności procentuje zwiększoną mocą i dynamiką, przy tym samym zużyciu paliwa, a przy silniku 1 czerwca lekki samochód wydaje się prawie jak lżejszy. W Europie Citroën C3 jest popularny z silnikami wysokoprężnymi, ale tutaj są one reprezentowane w pojedynczych egzemplarzach, czyli niecałe 2% populacji. Silniki wysokoprężne 1 kwietnia to seria DV4, a silniki 1 czerwca to seria DV6. Najniższą mocą charakteryzują się silniki 8, zaworowe DV4 TD o mocy 68 km, montowane od początku do końca produkcji, nieco zmodernizowane w 2005 roku. Po zmianie stylizacji mocniejszy 16, zaworowy DV4 TD4 o mocy 90 km został zastąpiony nieco zdeformowaną wersją o indeksie DV6 AT4.
Wszystkie opcje silnika po zmianie stylizacji z filtrem cząstek stałych. Sprzęt paliwowy to 8, zaworowy 1,4 Bosch 16, zaworowy 1,4 i 1,6 Delphi, przy czym ten ostatni jest uważany za droższy w utrzymaniu. Wszystkie silniki mają bardzo złą lokalizację filtra paliwa i bardzo ciasne rozmieszczenie w komorze silnika. Silniki 1 czerwca mają problemy z uszczelkami wtryskiwaczy, korozją tulei cylindrowych, a osprzęt paliwowy jest delikatniejszy niż w 1 kwietnia, a turbina jest droższa. Ale to właśnie z silnikiem wysokoprężnym 1 czerwca Citroën C3 charakteryzuje się najlepszą dynamiką, zwłaszcza że silnik można stosunkowo bezboleśnie zwiększyć z bazowych 109 koni mechanicznych do 160 i wyższych. To wszystkie informacje na temat problemów Citroena C3. Jeśli wiesz więcej lub nie zgadzasz się z tym, co usłyszałeś, czekam na Ciebie w komentarzach.